Nagram Wam jeszcze wideo, ponieważ teraz dowiedziałem się jeszcze kilka ważnych rzeczy. Jeżeli kupujemy sobie ten bilet właśnie 10-przejazdowy, to bierzemy taką właśnie kartę. I to jest taka plastikowa karta i kosztuje ona 12,15. I to jest na całą Barcelonę, tak jakby po prostu w obrębie Barcelony, a to są chyba poza Barcelonę. I tutaj dajemy to, dajemy to, albo takie 30-dniowe, nie? No dobra, chcę to. A i dobra, jedną. I to jeszcze nas czarżuje 0,50 p za tą plastikową kartę. I wtedy confirmation, tak? Ale możemy też wziąć tą na 30 dni. Też potwierdzamy. Wybieramy tutaj tą, ona kosztuje 21 coś tam i tu musimy wpisać jakiś numer paszportu, ale sam numer, nie wpisujemy tego tam powiedzmy EN, ES, tylko sam numer paszportu lub ten NIN hiszpański, więc wpisujemy jakiś numer, dajemy OK i widzicie, i to będzie kosztować właśnie 21,35 plus jeszcze 50 eurocentów za tą kartę plastikową i potwierdzamy. No i płacimy. Dobra, wszystko.